Witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice, i teraz przedstawię trzecią część horoskopu dietetycznego dla wagi. Wspominałam ostatnio o witaminach i teraz będziemy mówić o witaminie P, która jest bardzo ważna dla Waszego znaku zodiaku. Reguluje ona bowiem procesy wchłaniania składników pokarmowych i poprawia stan tkanki łącznej. Zapobiega dolegliwościom menstruacyjnym oraz wzmaga odporność na infekcje. Zalecana jest przy skłonnościach do siniaków. Źródłem tej witaminy są przede wszystkim morele, wiśnie, biała skórka owoców cytrusowych, papryka i pomidory. Zalecane dzienne zapotrzebowanie na tę witaminę nie zostało jeszcze, kochani, ustalone. A teraz witamina P P, o której też nie powinniście zapominać. Jest ona bardzo potrzebnym składnikiem do Waszej dobrej diety. Wchodzi P P w skład enzymów biorących udział w procesach oddychania tkankowego. Jest niezbędna do właściwego funkcjonowania mózgu i obwodowego układu nerwowego oraz do syntezy hormonów płciowych. Skutecznie obniża zawartość cholesterolu w surowicy krwi, co ma duże znaczenie w profilaktyce miażdżycowej. Potrzebna jest do zachowania prawidłowej funkcji skóry. Jej niedobory mogą prowadzić do zapalenia skóry, zaburzenia miesiączkowania oraz bezpłodności. Bogate w witaminę P P są drożdże, otręby pszenne, mięso cielęce, mięso drobiowe, orzeszki ziemne oraz ryby morskie. Zalecenie dzienne spożycia tej witaminy to dziesięć do dwudziestu czterech miligramów. Produkty szczególnie pożądane w jadłospisie wagi to bardzo dobre źródło wyżej wymienionych składników odżywczych. Przede wszystkim jak szpinak, kapusta, fasola, ciecierzyca, brokuły, kalafior, rzodkiewka, marchew, cebula, czosnek, szparagi, karczochy, rzeżucha, papryka, grzyby, truskawki, banany, grejpfruty, brzoskwinie, jabłka, łosoś, tuńczyk, śledzie, ostrygi, ryż, owies, żyto, soja, ziarna dyni oraz ziarna słonecznika i orzechy. Tak też, moje kochane wagi, wiecie już teraz, co możecie używać do waszych jadłospisów. Wszystkie przekazane przeze mnie informacje o witaminach i minerałach mają Wam pomóc w odnowie Waszego organizmu oraz w poprawie Waszego zdrowia. Bo zdrowie przecież jest nasze najważniejsze.
Kochani, chciałabym Wam również zaproponować, jeśli macie jakieś problemy zdrowotne lub dużo stanów zapalnych w organizmie, picie cudownych soków owocowo-warzywnych każdego dnia. Taki detoks bowiem potrafi czynić cuda, a jeśli dołożycie do tego lewatywę z kawy naturalnej, organicznej, to już będzie mega wspaniale, ponieważ te dwie rzeczy w połączeniu wspaniale oddziaływują na organizm i wypłukiwanie toksyn z organizmu i z Waszych narządów. Ponieważ żyjecie wiele lat już na tym świecie, nie jest to dzień, tydzień czy miesiąc, musicie zdawać sobie z tego sprawę, że taki detoks należy przeprowadzić znacznie dłużej niż jeden czy trzy dni, ponieważ wasza ilość toksyn w waszym organizmie nazbierana latami niestety nie będzie miała możliwości wyjścia w tak zwane dwa czy trzy dni. Należy bowiem stosować taki detoks soków warzywno-owocowych minimum miesiąc, jak nie i dłużej. Im dłużej, kochani, tym lepiej. Oczyści on Wam całe ciało ze wstrętnych złogów, które zgromadziliście latami, zbierając je nieświadomie. A teraz, kiedy jesteście świadomi, musicie pomyśleć, w jaki sposób je wyeliminować z organizmu, żeby przywrócić równowagę waszego organizmu. Jak ta równowaga będzie przywrócona, zapewniam Was, że nie będzie dużej ilości chorób w waszym życiu, a może już w ogóle ich nie będzie. A tak na marginesie, serdecznie polecam Wam takie detoksy, a jeśli zdobędziecie się na odwagę i wytrwałość i wprowadzicie do tego również jednodniowe, jednodniowe lub tygodniowe głodówki, byłoby mega rewelacyjnie, ponieważ organizm odpocząłby od tego, co jecie na co dzień, zacząłby się relaksować i czyścić wszystko, co potrzebuje tego czyszczenia. Także, moi drodzy, pomyślcie o tym. Bardzo serdecznie Was zachęcam do takiej jednodniowej, ponieważ ciężko jest naprawdę wytrzymać bez jedzenia, ja to rozumiem i wiem, ale jeden dzień pijąc same soki warzywne i owocowe naprawdę można. To nie jest dzień głodówki totalnie bez wody, bez picia, bez jedzenia. Nie, nie, nie. Mam na myśli głodówkę jednodniową, w której możemy pić co chcemy, a generalnie wodę lub soki naturalne. Tylko i wyłącznie soki naturalne, powtarzam, żadne soki z kartoników nie są sokami naturalnymi, nawet jak jest to na nich napisane, a jeśli nawet, zawierają dużo chemii, dużo złych składników i przede wszystkim tony cukru, więc błagam Was, nie tykajcie się żadnych soków e, Nie zrobionych przez Was samych, czy tam przez Waszą rodzinę, a kupionych w sklepie. Są okropne i niszczą Wasze organizmy od środka, a Wy myślicie, że odżywiacie się zdrowo i dobrze. To tak samo jak na przykład kanapki z Subwaya wyglądają cudownie i uroczo, ponieważ mają dużo zieleni, <laughs> chciałam powiedzieć, zieleniny, warzyw, ale co z tego, jak mają chleb, który jest koszmarny, zawiera gluten i tysiące chemicznych składników i nikt się nie zastanawia, że ten chleb niszczy te witaminy i minerały, które są w tych owocach i organizm nie ma z tego pożytku, a wręcz przeciwnie, pozostają jakieś toksyny. Dobra, zrobicie jak uważacie, to jest tylko moja sugestia i mój pomysł. Jeżeli udałoby się Wam zastosować taki detoks plus codziennie, jeden raz dziennie lewatywę, oczywiście później można już tylko raz w tygodniu, nie ma najmniejszego problemu, by oczyścić organizm, plus jeden dzień na przykład taki piąteczek, piątunio zrobić na samych sokach czy w wodzie, jeżeli ktoś potrafi wytrzymać. Naprawdę fenomen i naprawdę stanie się cud. Uwierzcie, bo to sama przeszłam, dlatego uwierzyłam i wiem, co mówię i na sto procent mogę Wam polecić, że połowa schorzeń, które macie, na pewno się zmniejszy, jak nie ulegnie zapomnieniu, czyli jakieś bóle stawów i et cetera. Naprawdę warto zrobić coś takiego dla samego siebie. No nic. Powiedziałam, co wiedziałam. Przekazałam Wam wszystkie najważniejsze informacje dotyczące Waszego znaku zodiaku, jakich schorzeń macie się wystrzegać lub ewentualnie jak zapobiegać tym schorzeniom, jak układać dietę, minerały i wszystkie suplementy są bardzo ważne. A jeszcze jedna taka rada, czy też wskazówka, jeśli kupujecie suplementy, witaminy w sklepach internetowych, czy obojętnie w jakichś sklepach, nie kupujcie takich rzeczy w tabletkach, ponieważ uważam, że jest to wyrzucanie kasy. Taka tabletka przechodzi i szybko drogą wychodzi. Więc praktycznie organizm, organizm nie wchłania tych witamin i minerałów, które potrzebujecie, więc uważam, że takie pieniądze wyrzucone są w błoto. Jeśli chcecie zrobić coś dobrze dla samych siebie i dla swojego organizmu, to proszę kupujcie suplementy w kapsułkach lub w formie zawiesin, jak krople na przykład. Takie suplementy wchłaniają się najlepiej, bo z tą wchłanialnością jest niestety problem.
Nie wszystko się nam wchłania, ponieważ mamy różnego rodzaju zaburzenia, stany zapalne, jak i braki w organizmie niektórych minerałów, a niektóre pierwiastki nie wchłoną się bez niektórych minerałów czy niektórych witamin, a niektóre witaminy nie wchłonią się na odwrót bez niektórych pierwiastków. Tak samo jak używamy witaminę D trzy razem z K dwa, ponieważ tak najlepiej się wchłania. Jeśli będziemy przyjmować samą witaminę D trzy, niestety ona się nam nie wchłonie, ale do tego, kochani, już jest potrzebna inna wiedza i być może nagram na ten temat kilka ciekawych filmików, żeby wzbogacić Waszą wiedzę lub żeby przypomnieć niektórym kilka ważnych rzeczy o minerałach i witaminach. A teraz dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie trzeciej części horoskopu dietetycznego dla wagi oraz moich wskazówek. Trzymam kciuki za pomyślność Waszej każdej decyzji. Wy jako wolni ludzie mający wolną, świadomą wolę decydujecie o sobie i decydujecie o swoim życiu. Ja, broń Boże, nie chcę w jakikolwiek sposób na to wpływać. Ja tylko dzielę się moimi spostrzeżeniami lub tym, co sprawdziłam na sobie, lub tym, co uważam, że jest najlepsze i może pomóc ludzkości, ludziom, czy et cetera. Także kochani, do usłyszenia, łapki w górę, duży uśmiech dla Was, przesyłam jak zawsze multum magicznej energii wszechświata, która pomoże Wam przezwyciężyć wszystkie choroby, wszystkie stany zapalne i być silnym i wytrwałym w dążeniu do celu. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, pa pa, cześć!